Siema, siema, jestem rajotgplay, a to jest kolejny odcinek naszej serii, trochę jakby takiej nowej, ponieważ to są serie oczywiście gameplayowe. Tym razem będzie to taka jakby krótka, kilkuodcinkowa seria po prostu poświęcona nowej mapie, która wyszła na modhubie w sobotę 16 lipca 2022 roku. Na Farming oczywiście 22. Mapa na tyle mi się spodobała i uważam, że jest ciekawa, że postanowiłem nagrać na niej kilka odcinków, serię takich odcinków poświęconej uprawie kawy. No i dziś jakby się tym zajmiemy od A do Z, oczywiście oprócz sadzenia, bo sadzenie jest takie same jak sadzenie winogron, więc nie ma sensu. I myślę, że dzisiaj takie odcinki mogą się spodobać. Oczywiście jeżeli tak, to łapkę jakoś zostawcie, jakąś taką subika, wiadomo, nikt o to nie proszę, ale ten algorytm jest jaki jest, no i fajnie, żebyście coś zrobili. Ponadto pamiętajcie, żeby wbić na Twitcha, Twitch rajotgplay, oczywiście link macie w opisie. Wpadajcie, oglądajcie, bo ponieważ tam są streamy codziennie, właściwie prawie codziennie od 16, 17 do północy, więc dużo się dzieje, dużo fajnych rzeczy i między innymi tą mapę też również sprawdzaliśmy na streamie. No i mówię, kurczę, fajna, aż chyba nagram jakąś mini taką seryjkę. No ale dobra, nie ma tutaj co zwlekać, tylko trzeba wstawać stąd. No i brać się do pracy. Trochę to gospo zmodyfikowałem sobie delikatnie pod serię. Zaraz zobaczycie. Ogólnie jesteśmy tak w domku. Nie jest to domek za bardzo, że tak powiem, grywalny. Mamy tylko tą część grywalną tak naprawdę, więc oczywiście najważniejsze, czyli to, że to możemy się przespać. Oczywiście tak. Jest lodówa i jakiś tam taki fajny piecyk, taka kuchnia można powiedzieć. Bardzo ciekawa, nie? Taka spoko jest. <laughs> No ale cóż, no tak jest wymyślone. Dobra, ale wychodzimy sobie. Oczywiście na taras. No i na tarasie mamy tutaj garderobę też, jakby możemy się przespać, nie? Więc ja może tak, jestem ubrany właśnie w ten sposób, bo to jest Brazylia, więc gramy na brazylijskiej mapie, uprawa kawy, nowa uprawa w ogóle w Farmingu 22 na tej mapie, więc pokażę jeszcze, jak gospoda wygląda, co się zmieniło tutaj względem mapy oryginalnej i jakie mam maszyny. Więc tak, przejdźmy sobie może po kolei od domku, potem idziemy tam i od razu tam ruszymy sobie na ten, ruszymy tam sobie na pole. Więc tak, zacznijmy od tego, od początku w sumie tutaj. Więc są takie garaże, oczywiście ten, który wydałem na modhubie, jest to czas do pobrania, można jak najbardziej sobie tam go zobaczyć. Mam tutaj też domek, samochód. Taką wielką gablotę ogólnie, mega, mega fajnie wygląda. Bardzo taka amerykańska, <laughs> że tak powiem, ogromna i szeroka, więc fura spoko, do 130 się rozpędza, więc git. To mam już domyślnie postawioną stację paliw na tej mapie, więc git. Tu mamy też ogólnie tak, olej napędowy, tak, mamy też litry, konkretnie możemy zaznakować sobie, spoko jest, nie? To chyba trzeba zamówić jakby, no, także fajnie. No i tu mamy po prostu trigger od napełnienia chyba, nie?
Także spoko. Tu jest oczywiście jakiś tam wyjazd na moje poletka i tak dalej. Tu mamy następnie wiatę połączoną już z garażem, wielką halą. Może do niej uda mi się wejść. To wam pokażę, jak ona wygląda. Okej. No to jest jakaś tam od Alpego talerzóweczka, jest kombajn, topliner standardowy, siewnik oraz kombajn do kawy od jak to? <laughs> K3500, więc niedługo będziemy go używać oczywiście. Jestem ciekaw, jak to będzie też wyglądało, więc trochę razem się zobaczymy sobie, jak to wygląda, nie? Następnie mamy tutaj New Hollanda, T4 oczywiście bez kabiny, bo tutaj klimat jest dosyć ciepły, więc nie ma sensu ciskać z kabiną, chyba że jak jest fest gorąco, to klimatyzacja, ale też w innych ciągnikach. Mamy też Apollo Grzegorza Krychowiaka tutaj, więc on sobie jest na naszej farmie do oprysków i tak dalej. Masej, czyli właśnie taki duży ciągnik, nasz koń pociągowy, tak mogę nazwać go chyba, główny na tej gospodarce, więc masa jak normalnie 6, 7, 13, Dyna 6, no i tu jeszcze jakaś przyczepka jest, nie? Taka wywrotka. No, przydaje się ogólnie, więc git. No, tu już mamy jakiegoś tego starego busiara i welgerkę, również bez kabiny. Także fajnie. Dodam sobie takie właśnie krzaczki, powiedzmy, że troszkę to wyglądało tak ciekawie, nie tak pusto. Nie wiem, czy spoko to wygląda. Niedługo też się w ogóle pojawi odcinek ze sprawdzanej tej mapy, bo mówię, jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. I jak będziemy coś robić, to wam właśnie powiem troszeczkę o tych mapach, co aktualnie wychodzą, nie? Wiara ciśnień, tu postawimy sobie wiatę oczywiście. No i tu mamy nasze fiacisko stare 1300 DT z Merkurym od Hardiego. Dzisiaj będziemy tym właśnie sobie działać. No i tutaj nasze jeszcze też lizardowski taki traczek, który oczywiście na taką pakę, on jest wymienna również i tu będziemy sobie sypać powiedzmy jakieś tam inne rzeczy. Więc zajmę się dzisiaj uprawą, właściwie mogę w sumie ruszyć, bo droga jest duża, droga jest długa w sumie. Odpalimy sobie również chudy, żebyście widzieli, co się dzieje na tej mapie. Dobra, wszystko jest, git, to ruszamy. Tam jest podczepione, więc fajnie. Dobra, polecimy sobie na nasze poletko. Pokażę też kolejnie, trochę tej gospy pozmieniałem, bo trochę pozmieniałem tej rzeczy. Porobiłem takie drogi przez środek, jakieś tam trawy trochę dodawałem, żeby to jakoś tak delikatnie i ładnie wyglądało dla was na odcinek. Myślę, że wygląda spoko. No i tak, co odnośnie ogólnie chciałem powiedzieć wam map. Mapa jest naprawdę genialna. Jeszcze sobie ją testuję, dlatego też nie ma odcinka ze sprawdzania mapy, po prostu, bo chcę wam wszystko powiedzieć, jak to wygląda, żebyście po prostu mieli ładny, rzetelny odcinek na temat tej mapy. Jak ktoś chce mnie ubiec i tą mapę sprawdzić przede mną, proszę bardzo, ale ja to mówię jednak, chcę wam coś fajnego, jakiś content dowieść i nie chcę wam byle jakiego odcinka dać. Dlatego też sobie po prostu ją sprawdzę. Tak samo jak też mapę. Aha, tu już się widzę, mi trawa zniknęła. Fajnie, bo tu miałem trawę zaznaczoną. No trudno. <laughs> Tego tu ogólnie nie było wyjazdu, więc tego sam zrobiłem, że jest po prostu taki skrót.
Mamy wolne? Jest wolne chyba. No to wjeżdżamy sobie. Trochę na podwójnej, ale to nic, na zakręcie, tak? Dobra, i lecimy oczywiście naszym zestawem. Odnośnie map. Bardzo dużo ostatnio wychodzi map takich flagowych danego państwa, danego regionu, danej, jakby to powiedzieć, danego no jakby klimatu po prostu. Czyli zacznijmy po kolei. Mapa Italia, na której też będzie seria. Modpack już jest skompletowany, gospodarstwo jeszcze jest w trakcie budowy i ustawiania maszyn, więc niedługo będziecie mieli takie odcinki. Będzie ich więcej, będzie tych odcinków może nawet kilkanaście, jak się uda. Zobaczymy, jak się będzie nam nagrywało, bo będzie seria na multiplayerku z dwoma osobami. Jakim to się dowiecie już w trakcie odcinka, co nie? Nie no, po prostu mapa jest przecudowna. Mega się nie jaram, nie? <laughs> Także Italia, która oddaje po prostu perfekcyjnie klimat Włoch. Potem wyszła mapa norweska, tu sobie zakręcamy. Mapa norweska Rabenu, czy Rabenenu, coś takiego. Nie pamiętam, jak ona się do końca nazywała. Ma delikatny błędek, na razie czekam na hotfix, żebym mógł na tą mapę wam nagrać poprawne sprawdzanie. Żeby tak to wyglądało. Muszę zrobić sobie tą muzykę. Ta chyba nie. Country, Classic. Dobra, czyli jednak będzie ta. Niech sobie ta poleci. No, więc to sobie dojeżdżamy na kawę. No i teraz mapa brazylijska, czyli wszystkie mapy, które są naprawdę bardzo dobrze po prostu mają oddane klimaty danych regionów, które reprezentują. Naprawdę jestem aż w szoku, że tak fajnie to teraz te mapy wychodzą. Dobra, ja to sobie nie ukrywam, że zrobiłem sobie raz jeden wjazd, więc zrobimy sobie po prostu tutaj w drugą rządek wjedziemy sobie. I będziemy tutaj działać oczywiście, nie? Te opryski. <clears throat> Czekajcie, okej. Odpalamy i lecimy. No i co? Nie będę wam oczywiście tutaj pokazał też, jak to tu stawiałem po prostu, bo to się tak samo stawia jak winogrona czy oliwki. Ziarna tej właśnie kawy, znaczy owoce tej kawy, całej tej ziarna też zbieram właśnie z takich oto krzaków. Są trochę duże, nie ma co ukrywać, są wysokie. No i też właśnie jak mówię, jestem ciekaw, jak one będą zbierane, co nie? Mam też zakupiony łańcuch produkcyjny w postaci właśnie robienia już samej, jakby samej kawy, ziaren kawy, po prostu robienia tej prażonej kawy, którą wy dostajecie oficjalnie do sklepów, więc właśnie, o, to muszę sobie cofnąć. Dzisiaj tego wam nie pokażę, ale w kolejnych odcinkach myślę na pewno. Więc też jak mówię, ważne jest to, żebyście po prostu dali mi znać, czy chcecie dalej te odcinki i tak dalej, bo ja i tak myślę sobie nagram całą serię pewnie dzisiaj po prostu na hita i wam po prostu będę opublikował powiedzmy raz, dwa razy w tygodniu, bo to nie wiem, będzie 2-3 odcinki, myślę jakoś tak, nie? Na pewno jeszcze oprócz tego teraz co robimy, czyli nawożenia, będzie odcinek ze zbiorów i potem odcinek z produkcji i sprzedaży prawdopodobnie. Jakoś tak to chyba rozkminię. Miałem zrobić z tego w ogóle jeden odcinek, na którym wszystko bym zawarł, ale mówię, taką miniseryjkę dwóch, trzech odcinków, znaczy trzech, czterech odcinków sobie walniemy, zobaczymy, jak to też będzie. Jeżeli też oczywiście wam się mapa spodoba i byście chcieli więcej materiałów z tej mapy, no to jak najbardziej nie widzę problemu, byśmy zrobili sobie jeszcze jakieś, powiedzmy tutaj żniwa, albo poszli w ogóle w jakąś fajną uprawę, która jest trochę dla was też jakby nie było nowa, nie? Ogólnie tak, zaraz ktoś powie, ale ładnie, opryski robisz na ciągniku bez kabiny, przecież ty się chłopie potrujesz, nie? No w sumie racja, <laughs> ale no powiedzmy, że jestem tutaj w klimacie takim właśnie cieplutkim, brazylijskim i tak dalej. Więc uznajmy to tak, że po prostu trochę tego oprysku tam jest, ale raczej chodzi o to, żeby trochę też zwilżyć te krzaki, bo jest sucho na przykład. Nie wiem, czy to tak to działa. Po prostu uznałem, że ten Fiat bez kabiny będzie bardzo ładnie tutaj pasował, no i go po prostu wziąłem do tego. Jeżeli będzie dla was to naprawdę jakiś problem, że pryskam w ciągniku bez kabiny, no to przepraszam. Aczkolwiek no uważam, że jest akurat to fajna maszyna po prostu, nie? I tyle. Pokażę jeszcze, jak to wygląda wam, pokażę wam jeszcze, jak to ciągnik wygląda od boku. Tak ono się prezentuje. No nie no, wygląda całkiem nieźle naprawdę. Fiacisko, stare fiacisko wygląda bardzo dobrze bez kabiny. Lepiej wydaje mi się niż z kabiną tak naprawdę. Oczywiście konflikt na kabinie też jest, ale to tam sobie nie bardzo tym chciałem zaprzątać głowę, nie? Okej. Elegancko. Pojedźmy sobie tą stronę dalej, cofniemy sobie gdzieś tam może. Wejdziemy sobie w bok. Tutaj tak gdzie nie robiliśmy. Okej. Ja nawet nie wiem, czy za chwilkę wam jakieś miniaturki bym nie strzelił tutaj, żebyście mieli fajny obrazek tego, co tu się dzieje. No będę starał się wszystko porobić, równo ponawozić. Też jak widzicie na GPS-ie trochę tego tak bardzo nie widać, więc trochę tak będę jeździł raz, nie raz w razie, a po prostu co kilka rzędów, żeby wam po prostu jakoś to... No żeby też nie kręcić, nie? W jednym miejscu, tylko w miarę to szybko i sprawnie, żeby poszło. Wiecie co, ja chyba myślę teraz to jest odpowiedni moment, że zrobię sobie teraz miniaturkę, więc prawdopodobnie ja sobie zakręcę, będę jechał pod górkę i zaraz taką miniaturkę sobie walnę, a z wami będę się po prostu widział za kilka sekund nawet, nie? No, także widzimy się za chwilę. No i okej, witam was oczywiście ponownie. Ja już sobie zrobiłem fotkę, myślę, że miniaturka wyjdzie nawet w miarę okej. No i co? Tak jak mówię, też pewnie pojawi się odcinek właśnie z sprawdzania mapy, więc będzie to powiedzmy odcinek tak naprawdę czwarty, który będzie podsumowujący całą serię oraz samym oczywiście sprawdzanie mapy, więc to będzie jakby seria sprawdzania map, aczkolwiek jednak dalej to będzie kontynuacja tej serii, co nie? Więc to w sumie będzie taki czwarty odcinek by się udało. Ponadto też, jak mówię, będzie jeszcze sprawdzanie mapy norweskiej. Nie wiem, czy będę robił z niej serię, bo chyba tam akurat pola same sobie są średnie, ale klimat jest na tyle dobry, że po prostu trzeba ją sprawdzić i wam pokazać. Ja wiem, że wy jesteście społecznością polską, że wy bardzo tak patrzycie trochę z góry na te mapy. <clears throat> Przepraszam. Raczej staracie się po prostu wszystko sprawdzać w tej polskości, że fajnie jakby była polska mapa i tak dalej.
No i tak właśnie mogę w sumie poruszyć teraz taką jedną debatę w komentarzach. Oczywiście oprócz tego, co sądzicie na temat tej serii, czy ona wam się będzie podobać, czy nie, to dajcie znać. Ale odnośnie właśnie tych map flagowych tak naprawdę, bo właśnie jak wiecie, zwykle, czy to tu wjeżdżałem, czy nie? Tu nie wjeżdżałem, okej. Bo właśnie chodzi mi o to, że teraz jakby dużo krajów właśnie wypuściło, znaczy dane regiony po prostu, mapmakerzy wypuścili mapy, które idealnie po prostu dają ich region, tak? Jak mówiłem, Italia oddała elegancko klimat włoski, Renebu oddała zarąbiście klimat norweski, no i mapa właśnie ta, której teraz nazwę nie przypomnę sobie, ona ma taką długą nazwę, oddaje zarąbiście klimat brazylijski, czyli wiecie, ostatnim czasem się tych modów brazylijskich dużo pojawia, my tak sobie troszkę na Twitchu beczka, beczka, że Brazylia, Brazylia, znowu brazylijskie mody, ale koniec końców, zobaczcie, wyszły fajne mody, wyszła mapa, znaczy mody i mapa teraz wyszła i naprawdę w Brazylii po prostu pewnie fiesta, nie? Sobie świętują. No i pytanie do was, jaka flagowa mapa oddaje idealnie po prostu klimat Polski, tak? Nasz klimat. Czy jakaś mapa jest taka już wydana, czy może dopiero będzie? Czy ktoś w ogóle taką mapę zaczął tworzyć, czy jak to wygląda? Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co o tym sądzicie i no ewentualnie jakąś taką potencjalną mapę, która by mogła być taką mapą właśnie flagową dla Polaków, tak? Bo ja osobiście mogę coś powiedzieć i możecie napisać, czy się ze mną zgadzacie bądź nie, ale właśnie wydaje mi się, że mapa od Simona, czyli mapa Zdziechów, aktualnie chyba najbardziej daje ten klimat polski. Fakt, że jest troszeczkę, ma tam jakieś swoje mankamenty i tak dalej, drobne poprawki by się tam przydały, takie delikatne kosmetyki, po prostu to już tylko dopieszczenie szczegółów, co nie? Ale aktualnie Zdziechów number one, chodzi o polskie mapy i pytanie, czy na horyzoncie jakąś inną polską mapę widzicie, która jest w stanie przebić to i pokazać idealnie polski klimat, co nie? Oczywiście teraz Leo tworzy mapę połowa, cały czas o tym wiemy, prężnie działa, pokazuje nam ostatnio jakieś zdjęcia na Facebooku, że coś się tam dzieje. Szacuneczek dla Archeria, dobra mapa się szykuje. Tak samo Chociebuż od Ditka, też nie wiadomo kiedy, co i jak. Ale dalej czy te mapy po prostu sprostają oczekiwaniom wszystkim Polakom, nie? Wiecie, co chodzi? Żeby to jest taka mapa, która będzie tą właśnie mapą flagową, nie? I nawet nie mówię o swojej osadzie czy kolonii, co nie? To są mapy, które totalnie nie oddają klimatu polskości. Nawet nie chcę, żebyście... Tu już pryskałem. Nie chcę, żebyście je w ogóle wypisywali, bo doskonale zdaję sobie sprawę, że to nie jest to, co Polakom potrzeba. Raczej są to po prostu takie mapki casualowe, gdzieś tam polski styl i tak dalej. Ale nie oszukujmy się, nie jest to dany polski klimat, tak? Więc moich nie wypisujcie, bo to bez sensu, nie? Po prostu te, które już są, ewentualnie które mogą się pojawić do 22. Myślę, że to fajnie rozwinie nam dyskusję w komentarzach i ciekawie trochę nam Pokażę pogląd właśnie graczy na sytuację, tak? Jakby nie było. To myślę, że to dobry pomysł, nie? No, żeby tak sobie trochę podyskutować. Ja bardzo lubię z wami wchodzić w jakieś wymianę zdań. Wiem też, że spora część z was ogarnia trochę takie tematy i fajnie podyskutować. Szczególnie właśnie na Twitchu, do którego zapraszam, ale reklamę teraz wpieprzyłem, nie? <laughs> No ale kurczę, nie ma co ukrywać, no na Twitchu teraz jestem cały czas. Tam sobie działamy, gadamy, śmiejemy się. Ostatnio też był drunk stream, więc mogliście mnie zobaczyć troszkę takiej z twarzy imprezowej, <laughs> jak to u mnie wygląda. Troszkę mnie poniosło, co prawda, i jeżeli ktoś się poczuł obrażony, to przepraszam, ale raczej powinniście wyjść na koniec końców z uśmiechem z tego streama, tak jak to było w planach. Więc to nie ma co akurat na ten temat dyskutować <laughs> chyba. <clears throat> No, czasami jest trochę cringe'u, ale myślę, że jak tam trochę zmrozi, to też spoko, nie? W końcu mamy lato, to na upalne dni porządna dawka mrozu się też przyda, nie? No, ale co by nie było, zapraszam właśnie na Twitcha, bo tam często jestem, jak mówię, i są też konkursy z nagrodami, robimy jakieś tam fajne czasami grecowania z widzami. Pokazuję również gameplaye z kolonii przedpremierowo. No i co? I chyba tyle takich rzeczy, nie? Tam się dzieje. No to ogólnie wszystko jest zawsze tak ciężko określić do końca, nie? Bo to na tyle jest to nieprzewidywalne, gdzieś tam ze stream albo mam jakiś pomysł, to nagle a robimy dzisiaj to albo tamto, nie? To spoko, nie? <laughs> I tak naprawdę zawsze coś się tam ciekawego dzieje. To w ogóle są jakieś nowe drzewa, tak mam wrażenie, albo jakieś inne tekstury po prostu i trochę mnie to myli. Nie wiem, możliwe, że są inne tekstury. To chyba nie wjeżdżałem jeszcze. Okej, najgorsze właśnie w tych farmingach jest to tutaj, że trzeba jeździć, w sumie to akurat rządek porządku, nie? I to jeszcze jako tako rozumiem w sumie, bo powiedzmy sobie szczerze, że no przy takich dużych krzakach to raczej warto pryskać je z dwóch stron, prawda? A nie tylko z jednej. Coś mi miga tutaj dziwnie, nie wiem czemu coś renderuje, albo jakiś okluder może działa. Nie wiem. Może tylko jeszcze pojeździmy z kamery z trzeciej osoby. Czekajcie, jeszcze postaram się jakoś tam o, czekajcie. Jakoś tak wam ustawić. O, tak może będzie dla was lepiej. Czekam jeszcze, znaczy czekam właściwie, modzik już jest chyba dostępny, tylko muszę czego znaleźć i pobrać, który pozwala mi zmieniać kamerę na bieżąco, a nie tylko tak jak teraz to robię. Tu wjeżdżałem tutaj, więc muszę jechać sobie tam. <clears throat> Tak, z portem wróciłem sobie do ustawień kierownicy, gdzie mam 900 stopni obrotu, a nie 450, ponieważ jak grałem w My Summer Cara, to miałem ten stopień obrotu na 450, tam właśnie to jest, u mnie akurat było najlepsze ustawienie pod My Summera, żebym mógł w miarę jeździć i potem przez długi czas zapomniałem w ogóle o tym, że mam te ustawienia cały czas włączone. No i wyszło jak wyszło, że potem jeździłem na 450 w farmingu, teraz mam z supportem 900, no i się okazuje, że trzeba sporo kręcić w tym farmingu, ale to fajnie, ja lubię sobie tak trochę pobawić się tym, więc to git, nie?
Nie no, naprawdę powiem wam szczerze. Nie sądziłem, że kiedyś mapa na Marsie tak mi się spodoba, że ta Brazylia tak fajnie tutaj odda w tym FS-ie, bo naprawdę, no po prostu nie ma co ukrywać, mapa jest no po prostu malownicza, taka kolorowa i bardzo fajnie się na niej gra. Oczywiście mapę wam zamieszczę też w opisie do pobrania, żebyście mogli sobie sami sprawdzić, jak ona działa i czy wam też się podoba. No jak mówię, jeżeli ktoś tam jest zamknięty na takie klimaty, to raczej seria mu się nie za bardzo spodoba, ale wierzę, że są jakieś osoby, które jednak może pomyślą, o, ciekawa mapa, zobaczymy, jak to będzie później, nie? Także na kolejnym już odcinku będziemy robić zbiór kawy, zobaczymy też, jak to działa, ile jej sypie, pojemność, samą teksturę oczywiście, jak ona wygląda. No i pojedziemy sobie ją gdzieś tam, powiedzmy, przechować w jakichś magazynach, o ile będę mógł, a następnie dowieść na oczywiście miejsce, w którym już byłem, w którym się ją przerabia na tą kawę taką konsumpcyjną dla was, co nie? Taką do sklepów. No, więc to też spoko, że mapa też wprowadza takie fajne nowości, tak? A nie samo po prostu mapę, która jest taka trochę nudna, nie? Aczkolwiek uważam, że nuda nie jest. Bardzo fajny klimat, mega tu pasują te drzewa z mapy francuskiej oraz te palmy. Ogólnie bardzo żywa zieleń i ta pomarańczowa ziemia spoko się komponuje, nie? Bardzo spoko. Bardzo, bardzo fajnie. Jestem ciekaw też, jak by wyglądała tutaj żniwa, nie? Na przykład mamy sobie jakiś kombajn, dajmy na to jakiś taki brazylijski albo jakiś najlepiej bizona <laughs> bez kabiny na eksporcie. No i wiecie, i na nim właśnie sobie zrobić takie żniwa, nie? To mogło być naprawdę, naprawdę mogło być jeszcze ciekawe. Czy tutaj to będzie wjeżdżać? Tak, ostatni przejeździk w tą stronę i już spadamy sobie, czymchamy na gospodarstwo. Elegancko. Myślę, że bardzo spoko nam poszło to azotowanie tego, tak? Ten oprysk. Oczywiście zawieszcie w komentarzach za to, że nie mam kabiny, ale <laughs> no, ustalmy, że tak miało być, nie? Powiedzmy sobie, że mam maskę jakąś na sobie, czy tam coś. Chociaż mogłem sobie nałożyć, no ale no mniejsza o to. Jedno sobie to jest tekstura, czasami nie ma, nie? Takie to jest wow. No ale dobra. Okej. Elegancko. No i co? Jedziemy na gospo, tak? Ale dobra, już pojedziemy tędy. Chciałem jechać inną drogą, ale już w sumie trudno, za późno. <clears throat> No, więc zawijamy sobie. Myślę, że odcinki tak około 25 minut będą trwały, to będzie dla was, myślę, idealna długość, żeby was też nie zamęczyć tym wszystkim, a żeby też wam właśnie pokazać, jak to wygląda. Bo mapa, jak mówię, całkiem, całkiem niezła. Ogólnie pedał jest jej takie. Jak widzicie, w takiej trochę północno-wschodniej części mapy mamy nieponumerowane pola i tam ogólnie Chyba jest jakaś trzcina, czy coś takiego. Zaraz będę też sprawdzić potem. Trzcina, czy co tam jest? Ty, bo już nie pamiętam. Aż zaraz chyba nawet sprawdzę, poczekajcie na minimapie. Chyba tam nic nie ma, po prostu tam sobie pole takie nieponumerowane. A nie, jest coś, tak. Co tam jest? Tak, to jest trzcina cukrowa. Okej, miałem rację. Spoko. I ona sobie tak rośnie w ogóle w tym miejscu i to prawdopodobnie gdzieś tam pod ten wielki kompleks jakiejś tam fabryki. Tam jest chyba też jakiś brykiet, czy nie, co tam się kurna robi? Poczekajcie, już nawet nie pamiętam. A, Sugar Processing Factory i wozy asenizacyjne, tak, czyli tam po prostu wszystko, co z tego wychodzi, nie? Czy ja wrzuciłem kierunkowskaz, czy nie? Wyłączyłem, dobra. No, więc mówię, mapa mega ciekawa i wiadomo, pewnie większość z was się może nie spodobać, ale dajcie jej szansę, nie? Naprawdę ciekawie się prezentuje. Okej, tak jak mówię, też się pojawia seria z Italii zapewne niedługo, no to wtedy już wiadomo, że tam też będziemy chcieli pójść troszkę włoskie maszyny, pewnie jakieś New Holandy i tego typu rzeczy będą najczęściej, albo Fiaty. No i też jakieś winogrodka sobie porobimy, nie? To może być ciekawe całkiem. Dobra, tu zakręcamy. Na gospodarstwo lecimy i tyle. Mogę w sumie kupić to pole najpierw, zanim tutaj zacząłem coś robić, bo to było fajne klimacie taki, bo na tej mapie jedyne, co mi się właśnie tak mega średnio podoba, to jest to, że pole zaraz jest przy drodze, nie? Że nie ma takiego odcinku trawy czy coś. No wiadomo, że przywykliśmy po prostu do takiego, że w Polsce tego się tak nie spotyka za często. Że raczej jest gdzieś tam kawałek tej trawy na tych mapach. A tutaj właśnie <clears throat> tej trawy nie było, więc dorysowałem, tak jak właśnie tu widzicie, nie? Trochę dorysowałem jej, no ale to, wiecie. Tu jest troszkę takiej łąki kolorowej porobiłem, żeby w miarę tak to wyglądało ciekawie na odcinku. No i co? Nie jest najgorzej chyba. Tu w ogóle też mamy jakieś drzewa, do wycinki prawdopodobnie możemy sobie kupić ten landzik i sobie tutaj zrobić pole na przykład. Nie ma problemu. <clears throat> Dobra, słuchajcie, zajeżdżamy sobie na gospo, będę sobie już kończył odcinek. Dzięki serdecznie za uwagę. Mam też jeszcze nadzieję, że wam się odcinek spodobał i że wpadniecie na oczywiście kolejne odcinki z serii z Brazylii, tak? <laughs> Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach i łapeczka jakaś, myślę, że się przyda. Dzięki za uwagę, do kolejnych, trzymajcie się, no i cześć. Pozdro.